Teraz posłanka Anna Maria Żukowska przedstawi stanowisko Lewicy.
Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo. Mam zaszczyt być posłanką wnioskodawczynią tego projektu uchwały, oczywiście z naniesionymi w komisji poprawkami. Chciałabym powiedzieć o ofiarach, a nie o tych, którzy kwestionują ich ból, cierpienie, ich śmierć, a nawet ich istnienie. Więźniowie obozu Auschwitz-Birkenau ginęli nie tylko w komorach gazowych. Ginęli z głodu, ginęli z powodu chorób przenoszonych przez wszy, pluskwy, ginęli z powodu zakatowania przez kapo, ginęli z powodu przepracowania, ginęli z głodu, z wycieńczenia. Niektórzy też, nie mając nadziei na poprawę losu, rzucali się na druty, popełniając samobójstwo. Inni umierali na mrozie z wychłodzenia, stojąc godzinami nago, na śniegu, czasem na deszczu, w innych porach roku, w piekącym słońcu. To byli mężczyźni, to były kobiety, to były małe dzieci. Małe dzieci ginęły też poprzez tortury, które zadawał im doktor Mengele, próbując uzasadnić to rzekomymi eksperymentami naukowymi. To były przerażające chwile ludzkości, całej ludzkości. To jest hańba dla całej ludzkości. Te zbrodnie zostały dokonane z inicjatywy niemieckich nazistowskich zbrodniarzy. Ale nie tylko oni własnoręcznie ich dokonywali. O tych ofiarach, które niekiedy nie, nie pamiętamy, nawet nie, ma, nie mamy jak sprawdzić, jakie miały nazwisko, nawet nie był im nadawany numer, co, nie był im tatuowany żaden numer, gdyż prosto z transportów, z pociągów trafiały bezpośrednio do komór gazowych. Nie wolno nam o nich zapomnieć. I żadne słowa żadnego polityka, czy żadnego innego aktora polskiej sceny politycznej, czy zagranicznej sceny politycznej kwestionujące to, że ci ludzie istnieli, kochali, mieli rodziny, mieli nadzieję na przyszłość, mieli plany. Nikt nie spowoduje, że o nich zapomnimy. To jest nasz obowiązek, naszej Izby także, stąd mój wniosek o przyjęcie tej uchwały. Nie wolno nam nigdy zapomnieć o ofiarach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Teraz w imieniu klubu Konfederacji poseł Grzegorz Płaczek.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, czasami warto się na chwilę zatrzymać i posłuchać, zwłaszcza gdy mówimy o niemieckich zbrodniach, które były osiemdziesiąt lat temu z całą brutalnością popełniane na naszej ziemi wobec naszych przodków. Ginęli Polacy, ginęli Żydzi, ginęły różne narodowości. My wszyscy codziennie idąc do tej sali mijamy w holu tablicę upamiętniającą naszych poprzedników, posłów na Sejm drugiej Rzeczypospolitej, którzy na wszystkich frontach wojny i w wielu obozach oddali swoje życie, wierząc w odrodzoną Polskę.
Pod tablicą znajduje się zdanie: Niech pamięć o tym będzie zawsze w nas obecna, gdyż naród, który traci pamięć, traci sumienie. Pielęgnujmy więc wspólnie jako Sejm Rzeczypospolitej Polskiej tę pamięć. Z całą stanowczością przypominajmy światu, że w niemieckich, nazistowskich obozach koncentracyjnych, w komorach gazowych na masową skalę ginęli nasi rodacy, ginęli Żydzi, ginęli przedstawiciele innych narodów. Przypominajmy, że mordowano także głodem, biciem, czy tak jak w przypadku świętego Maksymiliana Kolbe, śmiertelnym zastrzykiem. Sejm nie powinien być miejscem, w którym podejmowane są uchwały dotyczące pojedynczych wypowiedzi posłów czy europosłów. Dlatego, mając na uwadze pamięć ofiar, proponujemy, pomijając wszelkie nasze podziały, żebyśmy byli w tej kwestii razem. I jako posłowie Rzeczypospolitej Polskiej w poczuciu odpowiedzialności za dziedzictwo ofiar drugiej wojny światowej potępili wszelkie próby zakłamywania historii czy przeinaczania prawdy historycznej. W końcu tylko w oparciu o tę prawdę będziemy w stanie zbudować przyszłość, w której już nigdy nienawiść nie będzie zdolna zabijać całych narodów. Panie Marszałku, zgłaszam poprawkę do projektu uchwały, którą składam na pana ręce z prośbą o procedowanie.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Zanim zaproszę panią posłankę Paulinę Matysiak, chciałbym w tym momencie, kiedy rozmawiamy o tak ważnych, trudnych momentach też naszej historii i tak, o tym, co nam zgotowano na polskiej ziemi, powitać tu w Sejmie państwa Agnieszkę i Zbigniewa Szulców, którzy też wsparli Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W tym roku zaprosił ich pan poseł Adam Luboński. Witamy was w Sejmie w tym ważnym, podniosłym momencie. Pani posłanko, bardzo proszę. Posłanka Paulina Matysiak, koło Razem.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Negowanie Holokaustu i innych zbrodni, które zostały przygotowane przez nazistowską niemiecką Trzecią Rzeszę, to nie jest tylko skrajna forma zakłamywania historii, ale to jest także akt pogardy wobec ofiar i próba rehabilitacji zbrodniarzy. I dzisiaj, szczególnie dzisiaj, też w dobie mediów społecznościowych, kiedy fałsz potrafi rozchodzić się szybciej niż prawda, coraz częściej stykamy się z próbami wybielania niemieckiego ludobójstwa, coraz częściej stykamy się z próbami relatywizowania winy sprawców i coraz częściej stykamy się z próbami podważania cierpienia milionów ludzi. I to nie są inne opinie, to nie jest także alternatywna interpretacja historii, to jest po prostu niebezpieczna forma dezinformacji, która zarówno zatruwa debatę publiczną, ale także podważa fundamenty naszej cywilizacji. Cywilizacji, która jest oparta na pamięci, na prawdzie i na odpowiedzialności.
Dlatego potrzebna jest jednoznaczna, jednoznaczna i głośna reakcja. Mówienie nie negacjonizmowi to nie jest sprawa polityczna, tylko to jest kwestia moralna, drodzy Państwo. To jest wyraz szacunku dla ofiar, ale to jest także ostrzeżenie. Jeżeli dzisiaj pozwolimy na podważanie prawdy historycznej, jutro możemy obudzić się w świecie, gdzie przestaje mieć znaczenie, kto był katem, a kto ofiarą. Musimy powiedzieć głośne nie negacjonizmowi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Stanowisko Koła Republikanie przedstawi pan poseł Marek Jakubiak. Bardzo proszę.
Muszę Państwu powiedzieć, że moje wystąpienie tutaj trochę się będzie pewnie różniło, natomiast chcę powiedzieć, że jestem podbudowany emocjami, które spadają na warszawiaka wychowanego wśród zgliszcz kochanego miasta, wśród smrodu trupów, które były wykopywane jeszcze dziesiątki lat po wojnie, wśród ofiar niemieckiego barbarzyństwa, które dokonane zostało na Polakach, ale też i na Żydach. Ja w odróżnieniu od państwa niektórych nie odróżniam Polaków pochodzenia żydowskiego i Polaków. Wszyscy wtedy byliśmy Polakami. Wojnę przeżyło na terenie Rzeczpospolitej trzysta tysięcy Żydów. trzydzieści tysięcy Polaków oddało życie za ratowanie tych Żydów. I o tym się teraz zapomina. Negacjonizm, jakikolwiek by nie był, proszę Państwa, dotyczy nie tylko pojedynczych wypowiedzi w Polsce, ale i świata, który chce koniecznie odwrócić koniunkturę myślenia na temat drugiej wojny światowej. Siedząca tutaj obok nas pani minister ostatnio powiedziała, że obozy były nazistowskie, polskie obozy nazistowskie. To, proszę Państwa, jakoś żeście nie zrywali wtedy szat, że Polska, że, że miesza się Polaków w sprawy Niemców, że stara się zatuszować tego, co Niemcy zrobili w Polsce. Nie ma, mordowali Niemcy, nie z inspiracji, jak to pani poseł powiedziała Żukowska, z inspiracji niemieckiej, tylko mordowali w Polsce Niemcy w obozach koncentracyjnych i na ulicach miast. I to, proszę Państwa, kosztowało naród polski dziesięć milionów istnień, nie sześć, bo to jest przekłamanie. I powiem Państwu tylko tyle, że naprawdę nie ma różnicy pomiędzy płaczącą matką polską, żydowską czy palestyńską. To jest jednakowy ból po stracie dziecka czy ukochanej osoby. Żadne morderstwa, żadne totalitarne systemy nie są niczym dobrym, są hańbą dla cywilizacji nie tylko polskiej, ale i cywilizacji światowej. Nie dla takich sytuacji, nie dla mordowania ludzi. To kto w ogóle mówi w Polsce, że Oświęcimia nie było? Kto mówi, że Niemcy nie mordowali? Kto nie? To znaczy, że słuchacie dwóch Braunów. Natomiast prawda jest taka, że Oświęcim był, niech każdy, kto ma wątpliwości, jedzie i zobaczy. To można dotknąć, powąchać, zobaczyć okularki, buciki dzieci. Można to wszystko zobaczyć.
Nie było, proszę państwa, w Polsce, e, e, nie było czegoś takiego jak negacjonizm drugiej wojny światowej. To my walczymy o to, żeby, Polscy, żeby Polacy nie byli mieszani w niemieckie zbrodnie nazistowskie, czy jakby je tam nie zwał. Barbarzyńcy niemieccy wymordowali na świecie dziesiątki milionów ludzi, a szczególnie w obozach koncentracyjnych, bo tylko Niemców stać było na to, żeby odebrać człowiekowi godność za pomocą numeru i zamordować go w bestialski sposób, metodami nawet gazowymi. Więc proszę państwa, za dużo się tłumaczymy, a za mało robimy, żeby świat wiedział o tym, co się w Polsce działo.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Myślę, że jest pan jedną z niewielu osób, która tej wypowiedzi pana Brauna, gdzie ewidentnie negował istnienie komór gazowych w Oświęcimiu, nie słyszała. Pan poseł Włodzimierz Skalik, Konfederacja Korony Polskiej.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Wysokiej Izbie przedstawiona została uchwała oburzenia nie odnosząca się do sensu wypowiedzi Grzegorza Brauna, lecz nadająca jej wyraz taki, jaki jest wygodny dla autorów uchwały. Komisja już wydała wyrok, że Grzegorz Braun złamał polskie prawo, zanim zapadło rozstrzygnięcie przed sądem. Talmudyczna etyka sytuacyjna nie pozwoliła komisji przyjąć naszych poprawek, w których chcieliśmy wskazać, że do niemieckich zbrodni w obozach śmierci przyczynił się nie tylko antysemityzm, ale również antypolonizm czy też niemiecki narodowy socjalizm. Komisja odrzuciła te propozycje, jak również odrzuciła naszą poprawkę wzywającą do przeprowadzenia badań naukowych, by wyjaśnić wszelkie wątpliwości odnośnie do zbrodni popełnionych przez Niemców. Pytam, pytam się wnioskodawców i wszystkich oburzonych, gdzie byliście, gdy Barbara Engelking-Boni twierdziła: dla Polaków śmierć to była kwestia biologiczna, naturalna, śmierć jak śmierć. Dla Żydów to była tragedia, dramatyczne doświadczenie, metafizyka, spotkanie z Najwyższym. To co, dla Polaków już nie ma szans na spotkanie z Najwyższym? Rozumiem, że milczycie, bo akceptujecie tę rasistowską, talmudyczną zasadę ekskluzywnego traktowania Żydów jako ludzi, innych jako podludzi. Gdzie byliście, gdy pani...
Panie pośle.
Gdzie byliście, gdy pani minister Barbara Nowacka na Międzynarodowym Forum przypisała Polakom budowę obozów śmierci?
Panie pośle. Moment.
Gdzie byliście? Co zrobiliście? Co?
Co zrobiliście, by międzynarodowa opinia publiczna dowiedziała się, że to było jedno wielkie kłamstwo?
Dobrze, żeby pan usłyszał to, panie pośle, ten aplauz, który wypowiedzi tym bzdurom, które pan mówi, towarzyszy.
Co zrobiliście, by ci, co słyszeli w Oświęcimiu te słowa, dowiedzieli się, że było to wielkie kłamstwo? Pytam się.
Panie pośle, zapraszam do Oświęcimia na badania naukowe. Niech pan tam pojedzie, zobaczy komory gazowe, a później pan będzie te bzdury opowiadał, dobrze? Proszę bardzo, co to jest za wniosek? O odrzucenie, bardzo dziękuję. Wniosek został złożony. Pan poseł Roman Fritz, zostało panu ile? trzydzieści trzy sekundy. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, i podnieśli wielki krzyk i zatkali sobie uszy i rzucili się na niego wszyscy razem. E, drodzy Państwo, tekst uchwały i właściwie cały początek e, to jest coś kompletnie innego niż było w rzeczywistości. Nie było takiej sytuacji, że Grzegorz Braun potępiał, negował, nie wiem, Holokaust, zbrodnie niemieckie. Zupełnie powiedział coś zupełnie, zupełnie innego. Co powiedział? Chcę dojść do prawdy, jak zginął, jak zginął jego wujek, siedemnastoletni wówczas Olek. Co gwarantuje dążenie do prawdy? Polska Konstytucja, artykuł pięćdziesiąty czwarty, zakaz cenzury prewencyjnej, artykuł siedemdziesiąty trzeci, dostęp do badań naukowych. Jesteście przeciwko konstytucji?
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Jesteście przeciwko konstytucji?
Dziękuję bardzo. Mój dziadek, panie pośle, też był w Auschwitz-Birkenau i nie potrzebuje żadnych dowodów naukowych i badań naukowych przeprowadzonych przez państwa na temat tego, co się tam działo. Pan poseł Adam Gomoła, niezrzeszony. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, panowie Braunowcy, jaką macie czelność stawać pod najświętszą biało-czerwoną flagą, pod polskim orłem i opowiadać takie obrzydlistwa? Jak w ogóle macie czelność? Ja znam historię polskich powstańców śląskich, którzy spędzili całą wojnę w obozie, gdzie później także powstały komory gazowe, więc o ich istnieniu wiemy z najlepszego źródła, bo to byli moi pradziadkowie. I powiem panom, panom jedno. Jeżeli chcecie negować hitlerowskie zbrodnie na większej liczbie Polaków, Polaków samych, samych Polaków, niż w ludobójstwie wołyńskim, to najlepiej jedźcie sobie do Katynia robić to samo z Putinem. Naprawdę wstyd, wstyd i to w imieniu całego narodu polskiego wstyd, że tacy ludzie zasiadają w tej Izbie. Naprawdę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I na koniec zgłosili się przedstawiciele klubu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Poseł Piotr Strach, bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Auschwitz nie spadło z nieba. I Braun nie spadł z nieba. On się pojawił w naszym parlamencie z list Konfederacji. Po parlamencie chodził, niszczył wystawy i napadał ludzi, będąc posłem Konfederacji. To marszałek Bosak wahał się, czy ukarać pana posła Konfederacji karami administracyjnymi.
To pan marszałek Bosak nie chciał go usunąć z klubu. Wahał się. Jeśli my w parlamencie będziemy dalej tolerować przemoc, a przemoc to jest faszyzm, nie ma prawa nikt używać przemocy wobec ludzi. A pan Braun napadał kobiety, napadał lekarzy bezkarnie. A potem Konfederacja w nagrodę wysłała go do Europarlamentu. Z jakich list pan Braun startował do Europarlamentu? Konfederacji. Tymczasem wychodzi tutaj przedstawiciel Konfederacji i nie przeprasza. Nie wypiera się Brauna. Macie więcej Braunów? Dziękuję bardzo.
Pan poseł Paweł Śliz.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dawno nie miałem takich emocji, mówiąc z tego miejsca, bo to, co usłyszeliśmy z ust Brauna, zasługuje na potępienie. To jest skandal, że my musimy debatować i stwierdzać coś, co jest oczywiste. Ja nie tylko powiem, że Braun jest winny, tak, ale on powinien ponieść surową karę. Wiecie jaką? Wycieczkę po obozie Auschwitz, którą ja miałem. Miejsca zadumy, ciszy, łez, modlitwy, szacunku dla ludzi tam pomordowanych. Grzegorz Braun powinien w przeciągu tej wycieczki słuchać świadectw Janiny Iwańskiej, Mariana Turskiego, Towy Friedman czy Leona Weintenbrauma. W trakcie osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia tego obozu ja słuchałem z zadumą tych wystąpień i tych świadectw. Małych dzieci, którzy ten obraz nieśli przez całe swoje życie. Jak widzieli swoją mamę prowadzoną do komory gazowej. Jak została jedna z tych osób rozebrana i czekali na wrzucenie cyklonu w zamkniętym pomieszczeniu. Tylko problemy techniczne uratowały tą kobietę od śmierci. Jeżeli to świadectwo nie jest wystarczające, to ja będę chciał, żeby Grzegorz Braun słuchał tych słów w zapętleniu. Mi leciały łzy. Mam nadzieję, że jemu rozum przyjdzie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Zamykam dyskusję.